Panie profesorze, po 25 już latach mamy doniesienia o nowej terapii w leczeniu glejaków mózgu. To jest nowotwór o bardzo złym rokowaniu. Czy mamy game changera na horyzoncie, który może istotnie zmienić praktykę kliniczną i losy pacjentów?
Na pewno twierdzenie o tym, że pojawia się zupełnie nowa terapia, która ma prawo zmienić losy tych chorych, jest absolutnie nieprzesadzoną. Tak? Oczywiście wszystko wypływa ze zdobyczy biologii molekularnej. My już od pewnego czasu klasyfikację nowotworów ośrodkowego układu nerwowego opieramy o zdobycze biologii molekularnej. To już nie jest tylko immunohistochemia, to już nie są oznaczenia patomorfologiczne, ale także oznaczenia molekularne i w zależności od tych oznaczeń molekularnych ta klasyfikacja jest tworzona, a choroba jest rozpoznawana. I dlatego też dla pacjentów z mutacją IDH, czyli mutacją w genie kodującym dehydrogenazę izocytynianową, mamy nową opcję terapeutyczną. Jest to oczywiście wybrana grupa chorych, tak, chorzy o niskim stopniu złośliwości tych nowotworów, wolno progresujący, oni odnoszą korzyść z zastosowanej terapii, ale to jest w pewien sposób jakieś światełko w tunelu, że coraz więcej tych zdobyczy molekularnych przekładamy na konkretną terapię w nowotworach, w których rokowanie było generalnie złe, a ilość terapii, jaka była dostępna, była także niewielka.
Panie profesorze, jak ta nowa terapia wpływa na rokowanie pacjentów z glejakiem mózgu?
No bez wątpienia ma ona szansę wydłużyć czas do wdrożenia kolejnej terapii z powodu progresji choroby nowotworowej, a także wydłużyć czas przeżycia wolny od progresji choroby, co jest niesamowicie ważne dla tych chorych, którzy chcą funkcjonować w normalnym społeczeństwie, chcą normalnie żyć, chcą spędzać czas z rodziną, tak? No, to jest niezmiernie ważne.
Czy w Polsce oznaczamy u pacjentów z glejakiem obecność mutacji IDH?
Tak, jak najbardziej, ponieważ to jest podstawa jak gdyby klasyfikacji samych glejaków ośrodkowego układu nerwowego i w związku z tym, w zależności od tego, jaki jest status tego genu, czy mamy mutację, czy tej mutacji nie mamy, dalej wykonywane są kolejne oznaczenia molekularne i na tej podstawie, plus oczywiście w skojarzeniu z cechami patomorfologicznymi, jest stawiane ostateczne rozpoznanie.